Dorwać bestię w RMF FM.
Imiona i nazwiska: Robert Thompson i John Venables. Miejsce i czas: Walton, okolice Liverpoolu, Anglia, 12 lutego 1993 roku. Liczba ofiar: 1. Skazani na 8 lat zakładu poprawczego.
Dorwać bestię w RMF FM.
Był piątek, 12 lutego 1993 roku. Denise Bulger, młoda matka, wybrała się na zakupy do centrum handlowego New Strand w Bootle. Towarzyszył jej ukochany synek, James Patrick Bulger. Mały, niespełna trzyletni blondynek o wielkich, ciekawych świata oczach. Dla przyjaciół i rodziny po prostu Jamie. Dla Denise, której pierwsze dziecko nie przeżyło porodu, oczko w głowie. Sytuacja w centrum handlowym wyglądała jak zwykle. Tłum ludzi, listy zakupów, zwyczajna krzątanina. Około godziny 15:40 Denise weszła do sklepu mięsnego. Jamie został tuż za drzwiami, bo nie było akurat kolejki i zakupy miały trwać raptem minutę. Wystarczyła chwila, dosłownie mgnienie oka, w którym odwróciła wzrok, by sięgnąć po portfel. Kiedy spojrzała z powrotem, jej świat się zawalił. Początkowy niepokój szybko przerodził się w czystą, obezwładniającą grozę. Denise biegała po sklepie, wykrzykując imię syna. Pracownicy i klienci rzucili się do pomocy. Sprawdzono każdy kąt, każdą alejkę. Ale po Jamiem nie było ani śladu. Zniknął, jakby rozpłynął się w powietrzu. O 16:15 ochrona centrum handlowego oficjalnie ogłosiła zaginięcie dziecka i wezwano policję. Nikt wtedy jeszcze nie przypuszczał, że nie jest to zwykłe zaginięcie. Nikt nie wyobrażał sobie horroru, który właśnie się zaczynał.
Ktokolwiek widział tego malucha?
Nie, na razie nikt nie zgłosił, ale wciąż pytamy i przeglądamy monitoring.
Kluczem do rozwiązania sprawy okazały się kamery przemysłowe. Technologia w 1993 roku nie była tak zaawansowana jak dziś. Obraz był ziarnisty, niewyraźny, czarno-biały. Ale to, co zarejestrowała jedna z kamer umieszczonych nad wyjściem z centrum handlowego, zmroziło wszystkim krew w żyłach. Na nagraniu widać było małą postać Jamiego. Dziecko nie było samo. Za rękę prowadziło go dwóch innych, znacznie starszych chłopców. Jamie odwracał głowę, jakby szukał mamy. Płakał. Ale jego mali oprawcy ciągnęli go pewnie w stronę wyjścia, byle dalej od niej.
Cicho, gówniarzu, chodź szybciej.
Kim byli ci chłopcy? Dlaczego zabrali Jamiego? Śledczy rzucili wszystkie siły, by ich zidentyfikować. Nagranie trafiło do mediów. Cała Anglia wstrzymała oddech, patrząc na rozmyte nagranie sceny porwania. Wkrótce zaczęli się zgłaszać świadkowie. Łącznie 38 osób widziało Jamiego z dwoma starszymi chłopcami podczas ich długiego, ponad 3-kilometrowego marszu przez miasto. Obraz, jaki wyłaniał się z ich zeznań, był przerażający.
Widziałem ich przy kanale. Ten mały płakał, miał guza na czole. Zapytałem, co się stało. Ten starszy odpowiedział spokojnie, spadł, prowadzimy go na posterunek policji. Wyglądali jak bracia, więc odszedłem.
Krzyczał, chciał iść w drugą stronę, jeden z nich go szarpnął, no i wtedy powiedział takim ostrym tonem: chodź, idziemy do domu. Ja tu w ogóle myślałem, że to była zwykła sprzeczka rodzeństwa. Nie no, ciągle nie mogę sobie tego darować.
Te spotkania były szansą na ratunek. Szansą, która została zaprzepaszczona przez najbardziej podstępną zasłonę dymną, dziecięcą niewinność. Nikt nie podejrzewał, że dziesięcioletni chłopcy mogą być zdolni do czegoś więcej niż zwykła podwórkowa sprzeczka. Nikt nie widział w nich drapieżników prowadzących swoją ofiarę na rzeź. A ich cel był od początku jasny i makabryczny. Była nim opuszczona linia kolejowa ponad 3 kilometry od centrum handlowego. Tam rozegrał się ostatni akt tej tragedii.
Patrz, co tam leży? To chyba dziecko.
2 dni później, w niedzielę 14 lutego w walentynki, grupa nastolatków znalazła na torach kolejowych zwłoki. Były tak zmasakrowane, że początkowo sądzono, iż to ofiara potrącenia przez pociąg. Ale patolog sądowy szybko rozwiał te wątpliwości. Obrażenia małego Jamiego Bulgera nie pozostawiały złudzeń. Został brutalnie skatowany. Na jego ciele zidentyfikowano 42 różne rany. Oprawcy rzucali w niego cegłami, kopali go, wkładali mu do ust baterię. Na koniec położyli jego bezwładne ciało na torach w nadziei, że nadjeżdżający pociąg zatrze ślady ich potwornej zbrodni. Wiadomość o odnalezieniu zwłok wstrząsnęła krajem. Rozpacz zamieniła się w furię. Ktokolwiek to zrobił, musiał zostać odnaleziony. Presja na policję była ogromna. Śledczy pracowali dzień i noc, analizując obrazy z kamer i dowody. W końcu nastąpił przełom. Pewna kobieta zadzwoniła na policję. Rozpoznała jednego z chłopców na nagraniu. Widziała go wielokrotnie, jak wagarował w okolicy centrum handlowego. Znała jego nazwisko.
Sprawdźcie ten adres natychmiast. Chcę wiedzieć wszystko o tym chłopaku. Robert Thompson, lat 10. Mamy też drugie nazwisko. John Venables, też 10 lat, chodzą do tej samej szkoły, obaj byli w piątek na wagarach.
20 lutego 1993 roku, 8 dni po porwaniu, policja aresztowała dwóch dziesięciolatków. Roberta Thompsona i Johna Venablesa. Początkowo obaj zaprzeczali. Byli dziećmi, płakali, wołali mamę, opowiadali niestworzone historie. Ale dowody były nieubłagane. Śledczy znaleźli na ich ubraniach ślady farby identycznej jak ta, którą ujawniono na ciele Jamiego. Farbę, którą chłopcy feralnego dnia ukradli w centrum handlowym. Znaleziono także na ich butach krew należącą do ofiary. W obliczu tych faktów zaczęli oskarżać się nawzajem, a z ich chaotycznych, przerażających zeznań wyłonił się obraz zbrodni popełnionej z zimną krwią dla rozrywki.
To był jego pomysł, nie mój.
Nieprawda, zmyślasz, sam chciałeś.
Kim byli ci chłopcy? Prasa szybko okrzyknęła ich potworami w ludzkiej skórze, ale prawda była bardziej złożona i przez to jeszcze bardziej przerażająca. Obaj pochodzili z rozbitych, dysfunkcyjnych rodzin. Byli zaniedbywani, doświadczali przemocy, spędzali całe dni na ulicy bez żadnego nadzoru. Robert Thompson był postrzegany jako lider, inteligentny, ale zimny i manipulujący. John Venables był jego cieniem, bardziej niestabilny emocjonalnie, podatny na wpływy, szukający akceptacji. Tego dnia w centrum handlowym szukali kłopotów. Ich celem było porwanie dziecka. Próbowali wcześniej z innym maluchem, ale jego matka zdążyła zareagować. Jamie Bulger nie miał tyle szczęścia.
Analizowałem ich zachowania. Nie ma tutaj śladu empatii, żadnego wyrzutu sumienia. To było zimne, wyrachowane okrucieństwo. Zdawali sobie sprawę z tego, co robią i byli wystarczająco dojrzali, by zrozumieć pojęcie śmierci i konsekwencje swoich czynów.
Proces, który ruszył 24 listopada 1993 roku, był wydarzeniem bezprecedensowym. Już pierwszego dnia nieomal doszło do linczu przed budynkiem sądu, gdy policja próbowała wyprowadzić Thompsona i Venablesa. Sprawę relacjonowali dziennikarze z całego świata. Oskarżeni z powodu swojego wieku siedzieli na specjalnie podwyższonych krzesłach, aby mogli dokładnie wszystko widzieć. Uznano ich za winnych morderstwa. Sędzia, wydając wyrok, powiedział, że dopuścili się aktu niewypowiedzianego zła i barbarzyństwa. Zostali najmłodszymi skazanymi za morderstwo w historii Anglii XX wieku. Wyrok brzmiał:
Pobyt w ośrodku zamkniętym na czas nieokreślony, minimalnie na okres 8 lat.
Wyrok wywołał falę publicznego oburzenia. Dla wielu był zbyt łagodny. Domagano się dożywocia. Obrońcy apelowali, powołując się na niezgodność wyroku z Europejską Konwencją Praw Człowieka, przez co długość osadzenia była kilkukrotnie modyfikowana. Sprawa Jamiego Bulgera na zawsze zmieniła brytyjskie prawo i podejście do przestępczości nieletnich. Ale historia nie skończyła się w sądzie. W 2001 roku, po 8 latach, Thompson i Venables otrzymali nowe tożsamości, by chronić ich przed publicznym linczem. Mieli zacząć nowe życie. Robert Thompson zniknął. Podobno ułożył sobie życie i nigdy więcej nie wszedł w konflikt z prawem. Ale John Venables nie potrafił uciec od swoich demonów. Jego nowa tożsamość była mu odbierana kilkukrotnie. Wracał do więzienia za posiadanie i dystrybucję dziecięcej pornografii. Sprawa Bulgera to pytanie, na które wciąż nie ma odpowiedzi. Czy zło jest wrodzone, czy nabyte? Czy dziesięcioletnie dziecko może być w pełni świadome potworności swoich czynów? I czy potwór, raz obudzony, może kiedykolwiek naprawdę zostać uśpiony? Dla Denise Bulger, matki Jamiego, walka o sprawiedliwość i pamięć o swoim synu wciąż się nie kończy.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w RMF FM.